Cześć, jestem Greedy. Mój nowy podcast o prawdziwych zbrodniach znajdziesz w linku poniżej, w komentarzach i opisie. Dzięki. Sprawa dotyczy Stany Zjednoczone Ameryki w 2024 roku. W grudniową noc jeden człowiek zniszczył wiele społeczności w Illinois, a przyczyną były wydarzenia sprzed lat. To jest historia przerażającego szału, który zniszczył rodzinę i zakończył się próbą zamachu na życie politycznego streamera. Mahomet to niewielka, zgrana wieś w Illinois. W tej spokojnej okolicy rodzina Mejson była dobrze znana i uwielbiana. Janice Mejson, 61-letnia kobieta, od lat mieszkała w tej okolicy i wychowała dwoje dzieci, 26-letnią Sarę Mejson oraz 23-letniego Kaleba Mejsona. Sąsiedzi opisywali Janice jako wspaniałą osobę. Była kochana i szanowana. Okolica, w której mieszkała rodzina, była spokojna i niewyróżniająca się. To była zwyczajna okolica, w której niewiele się działo. Ale w nocy 18 grudnia 2024 roku ten dom dotknęła niewyobrażalna tragedia. O godzinie 21:41 policja została wezwana do domu Mejsonów po zgłoszeniu strzałów. Mieszkańcy okolicy usłyszeli zamieszanie. Przerażeni czekali na przyjazd służb, wyglądając zza zasłon. Funkcjonariusze szybko przybyli na miejsce. Podeszli do domu i znaleźli wszystkich trzech członków rodziny Mejsonów. Wszyscy zostali postrzeleni i znaleziono ich ciężko rannych w garażu oraz na podjeździe ich domu. Sara Mejson zmarła na miejscu z powodu obrażeń, a jej matka Janice i brat Kaleb trafili do szpitala. Mimo pomocy medycznej oboje zmarli po 22:00 tej nocy. Po rozprzestrzenieniu się wieści, przyjaciele i sąsiedzi zebrali się przy domu Mejsonów, otoczonym taśmą policyjną. Policja natychmiast rozpoczęła poszukiwania sprawcy. Początkowo założyli, że to było włamanie do domu, które poszło strasznie źle, uzbrojony napad zakończony tragedią. Jednak gdy policja rozpoczęła śledztwo, szybko stało się jasne, że nie był to przypadkowy atak. Podejrzanego zidentyfikowano niemal od razu, a organy ścigania odnalazły go w kilka godzin po morderstwach. Mężczyzną odpowiedzialnym za to był John Lyons, 24-letni mężczyzna z Westchester w stanie Illinois. John był znany rodzinie Mejsonów. Wkrótce okazało się, że John od dawna żywił urazę do Caleba. Byli współlokatorami na studiach w 2022 roku, lecz ich relacja zakończyła się przemocą.
W czerwcu tego roku John twierdził, że Kaleb brutalnie go pobił i dusił podczas kłótni, aż John stracił przytomność. Po bójce nie wniesiono przeciwko Calebowi zarzutów karnych, co rozwścieczyło Johna. Czując się pozbawiony sprawiedliwości, John postanowił wziąć sprawy w swoje ręce i złożył przeciwko Calebowi pozew cywilny o napaść i pobicie, domagając się 50 tysięcy dolarów odszkodowania. Jednak batalia sądowa ciągnęła się bez końca. Rodzice Johna później powiedzieli policji, że w 2022 roku ich syn stał się przygnębiony i wycofany po ataku. Zaczęli martwić się o jego samopoczucie, więc ostatecznie wrócił do domu rodziców, ale miał trudności z utrzymaniem swojego życia w ryzach i stawał się coraz bardziej rozgniewany. Pod koniec 2024 roku problemy Johna narastały. Niedawno zrezygnował z pracy i otrzymał też zarzut karny za udział w wypadku. Uderz i uciekaj. John miał pojawić się w sądzie 19 grudnia 2024 roku w sprawie wypadku Uderz i uciekaj. Przyjaciele i rodzina zauważyli, że John stacza się na dno. Jego własny ojciec był na tyle zaniepokojony, że w dniu tych zabójstw śledził, gdzie przebywa jego syn. 18 grudnia John okłamał swoich rodziców co do tego, dokąd się wybiera, a w pewnym momencie dnia odkryli, że pojechał w kierunku środkowego Illinois, gdzie mieszkała rodzina Mejsonów. Zaniepokojeni rodzice Johna skontaktowali się z policją tego wieczoru, kiedy zorientowali się, że nie wraca do domu, jak obiecał, ale wtedy było już za późno. John już zabił Kaleba, a także jego matkę i siostrę. John przybył do miasta 18 grudnia po południu, by odnaleźć Kaleba. Z raportów policyjnych wynika, że John był w domu Mejsonów 5 godzin przed morderstwami. Pod koniec popołudnia zapukał do drzwi. W tym czasie z rodziną mieszkał współlokator, który otworzył drzwi. Jan przedstawił się tylko jako Jacek i zapytał, kiedy Kaleb będzie w domu. Współlokator powiedział Janowi, że Kaleb wróci dopiero za kilka godzin. Jan wyszedł na chwilę, ale nie odszedł daleko. Kręcił się w okolicy czekając. Współlokator uznał to za podejrzane. Kaleb naprawdę nie był w domu. Był poza domem w pracy, ale wkrótce miał wrócić. Współlokator uznał zachowanie Johna za tak dziwne, że napisał krótka wiadomość tekstowa, a do siostry Kaleba, Sary, informując ją o nietypowym spotkaniu z tajemniczym gościem. W tym czasie ani Sara, ani jej matka Janice nie były w domu. Wczesnym wieczorem Sara wracała do domu. Kiedy wróciła, natknęła się na Johna kręcącego się w pobliżu. John podszedł do Sary, szukając jej brata, ale wyjaśniła mu, że Kaleb nie wróci do domu przez kilka kolejnych godzin.
John wtedy odszedł, lecz pozostał w okolicy. Zaparkował na końcu ulicy i czekał w ciszy, obserwując dom w poszukiwaniu oznak obecności Kaleba. Janice wróciła do domu około 21:10. Współlokator rodziny wspominał, że Janice była zaniepokojona obecnością Johna tego ranka. Wyjaśniła współlokatorowi, że rodzina jest skłócona z Johnem przez trwający pozew. Potem Sara opublikowała przerażający wpis w mediach społecznościowych o 21:22. Napisała o mężczyźnie stojącym przed jej domem. Napisała, że stara się nie być przestraszoną białą kobietą z przedmieścia z powodu faceta czekającego przed jej domem. Odszedł, ale pewnie wróci. Niecałe 20 minut po publikacji Sary spełniły się najgorsze obawy rodziny. O 9:30 Kaleb był już w domu. 10 minut później o 21:40 na podjeździe padły strzały. Męski współlokator był wtedy w piwnicy, kiedy usłyszał strzały dochodzące z góry. Pobiegł na górę i natknął się na przerażający widok. Janis, Sara i Kaleb leżeli ranni, krwawiąc od ran postrzałowych w pobliżu domu. Gdy pojawiła się policja, Jan już uciekł. Śledczy od razu wskazali Jana jako głównego podejrzanego. Męski współlokator był w stanie w tym pomóc, mówiąc policji, że rodzina bała się go, gdy wcześniej przyszedł do domu. Policja powiadomiła inne służby, aby były czujne. Uzbrojony szaleniec był na wolności. To nie zajmie dużo czasu. Zaledwie 2 godziny później John pojawił się w kolejnej podmiejskiej dzielnicy Chicago. Skierował swoją uwagę na mężczyznę o imieniu Nik Fuentes. Koło 23:30 tej nocy samochód Johna zatrzymał się na przedmieściach Chicago. Przejechał około 150 mil na północ od miejsca potrójnego zabójstwa. Tutaj na tych przedmieściach mieszkał Nicolas Fuentes, 26-letni komentator polityczny i streamer internetowy. Adres Nika niedawno wyciekł do mediów społecznościowych po tym, jak opublikował kontrowersyjny wpis. Jan doskonale wiedział, kogo szukał. Możecie się zastanawiać, kim jest Nik Fuentes. Nick jest dość znaną postacią w polityce internetowej, zbanowaną na większości platform. Pod koniec 2022 roku zrobił nagłówki, uczestnicząc w prywatnej kolacji z Trumpem i Kanye Westem. Kilka tygodni przed wizytą Jana, Nick po wyborach 2024 roku napisał na Twitterze: „Twoje ciało, mój wybór, na zawsze”. Ten tweet rozwścieczył wielu, a w odwecie ujawniono jego adres domowy w internecie. Od tego momentu Nick znosił nękanie pod swoim domem, w tym incydent, w którym został oskarżony o użycie gazu pieprzowego wobec 57-letniej kobiety, która przyszła do jego domu, by się z nim skonfrontować. Setki osób nachodziły dom Nicka, by go nękać, lecz w końcu sytuacja się uspokoiła.
Powiedział, że zwykle było to nieszkodliwe. Ludzie rzucali jajkami w drzwi i dzwonili do domofonu. Gdy pojawił się Jan, wszystko było zupełnie inaczej. Gdy Jan przyjechał, Nikodem prowadził transmisję na żywo, kiedy zadzwonił domofon. Nagranie z monitoringu, które później zdobyła policja i które Nikodem udostępnił publicznie, pokazuje Jana na ganku Nikodema około godziny 23:30. Miał na sobie biały kask motocyklowy i ciemne ubrania. W jednej ręce trzymał pistolet, a w drugiej samopowtarzalną kuszę. Nagranie uchwyciło, jak John próbował klamki i walił w drzwi. Krzyknął: "Jo, Nick!", próbując dostać się do środka zarówno od tyłu, jak i od frontu posesji. W środku Nick usłyszał zamieszanie. Założył, że to kolejni ludzie chcą go zdenerwować, ale się mylił. Podczas transmisji na żywo Nick sięga po swój telefon. Otwiera aplikację do kamery przy drzwiach i zagląda, żeby zobaczyć, co się dzieje na zewnątrz. Właśnie wtedy zobaczył Johna stojącego tam z bronią. Widząc to, Nick zakończył transmisję na żywo, nie mówiąc widzom, co się dzieje. Producent porozmawiał z Nickiem i uspokoił go. Zadzwonił na policję, a funkcjonariusze byli już na zewnątrz i zajmowali się sprawą. Po otrzymaniu zgłoszenia na miejsce natychmiast ruszyło kilka radiowozów. Funkcjonariusze po przyjeździe od razu zauważyli Johna w domu Nicka. Widząc policję, John uciekł, zanim go zatrzymali. Potem ruszył pościg pieszy ulicami. John wciąż miał na sobie kask motocyklowy, gdy biegł przez podwórka i zaułki. Gdy biegł, porzucił swój plecak między domami. Później śledczy odnaleźli ten plecak i odkryli, że zawierał kuszę oraz kilka łatwopalnych cieczy. Torba sugerowała, że John był przygotowany na długotrwały i brutalny atak. Być może nawet planował podpalenie lub wybuch. Następnie John siłą wtargnął do domu na sąsiedniej ulicy, szukając miejsca do ukrycia się lub być może... Dom, do którego wszedł, był własnością Scotta. Gdy Scott usłyszał o włamaniu, zbiegł na dół sprawdzić sytuację. Kiedy Scott dotarł na dół schodów, stanął twarzą w twarz z Johnem. John stał w jego korytarzu z pistoletem w ręku. W tej chwili John podniósł pistolet. Wystrzelił do Scotta, ale na szczęście kula chybiła. Jednak Scott miał też dwa psy. Dwa psy Scotta odważnie broniły właściciela i zaatakowały Johna. Ale John oddał dwa strzały, zabijając oba psy o imionach Bear i Missy. Scott wbiegł na górę i zabarykadował się na drugim piętrze. Tymczasem John wrócił na ulicę. Policja zdążyła już utworzyć kordon.
John wyszedł z domu na podwórko i do alejki, gdzie policja próbowała go osaczyć. Zażądali, żeby natychmiast się poddał, ale John odmówił posłuszeństwa. Zamiast tego uniósł pistolet i otworzył ogień do policji. Jedna z kul zdołała rozbić szybę radiowozu policyjnego, ledwo mijając funkcjonariusza. Policjanci nie mieli innego wyjścia, jak tylko odpowiedzieć ogniem. Nick później wspominał o strzałach w okolicy. W kilka sekund John został postrzelony przez policję. Upadł na ziemię. Śmiertelna rana postrzałowa głowy zakończyła jego szał. Po postrzeleniu Johna wezwano ratowników, lecz nie mogli mu już pomóc. Wkrótce potem stwierdzono jego zgon. Cudem żaden z funkcjonariuszy nie został ranny podczas ostatniej strzelaniny, ale w ciągu kilku godzin John zabił 3 osoby. Próbował zabić kolejną i postrzelił 2 ukochane zwierzęta domowe. Wieść o zabójcy szybko się rozeszła. Nick opisał wydarzenie w mediach społecznościowych, a historia stała się wiralem dzięki jego popularności w internecie. Wiele osób wiedziało, że Nick niemal umarł, ale większość nie znała całej historii i wygląda na to, że nadal jej nie zna. To sprawiło, że wszyscy pytali, dlaczego? Co mogło skłonić kogoś do tak okrutnych aktów przemocy? Śledczy szybko poznali historię Johna i Kaleba. Posiadali dokumenty sądowe potwierdzające pozew przeciwko niemu, co wzmocniło motyw. To był celowy akt zemsty, a nie przypadkowe przestępstwo. Ostatecznie śledczy ustalili, że John działał sam, kierowany osobistą urazą. Wciąż pozostawało pytanie, dlaczego próbował zabić Nicka? Czemu ktoś mający urazę do byłego współlokatora miałby nagle chcieć zabić przypadkową osobę? Podczas przesłuchania rodzice Johna byli podobno równie zdezorientowani jak inni, próbując skonfrontować syna z Nickiem. Akta policyjne nie wskazują, dlaczego wybrał właśnie Nicka, poza faktem, że jego mieszkanie stało się magnesem dla jego krytyków, gdy jego lokalizacja została ujawniona w internecie. Niektórzy sugerowali, że zabicie Nicka dałoby Johnowi złą sławę. Możliwe, że w swoim przygnębionym urojeniowym stanie chciał odejść z hukiem, dlatego wybrał jedną z najbardziej kontrowersyjnych postaci amerykańskiej polityki. O ile wiadomo śledczym, nie było i nie ma żadnego znanego osobistego powiązania między tymi dwoma mężczyznami, a co jeszcze dziwniejsze, John nie był publicznie związany z żadnymi ruchami politycznymi. Śledczy ustalili, że John legalnie kupił pistolet 9 mm użyty w przestępstwach. To wskazuje, że atak był w pewnym stopniu zaplanowany. Uzbroił się na długo przed zdarzeniem. Jego rodzice powiedzieli policji, że nie mieli pojęcia, iż posiadał broń. Zauważyli, że tego dnia był tajemniczy, jednak nic nie przygotowało ich na to, co się wydarzyło.
Kilka minut przed przyjazdem do domu Nika, John wysłał rodzicom wiadomość: wkrótce będę w domu. To było około 23:25. Gdy rodzice Johna przestali otrzymywać od niego wiadomości, zgłosili jego zaginięcie na policję, licząc na szybką interwencję. Ale w tym momencie on już nie żył i był masowym mordercą. Policja i inni spekulowali, że John zamierzał zabić znacznie więcej osób tamtej nocy. Łatwopalne substancje przyspieszające w jego torbie sugerowały, że planował coś znacznie większego. Kusza była również cichą bronią, aby uniknąć hałasu. Możliwe, że zamierzał zabić Nika po cichu, a potem zabić innych, ale na szczęście nigdy nie miał okazji, by kontynuować. Śledczy uważają również, że możliwe jest, iż zadzwonił do drzwi Nika, zamiast strzelać przez drzwi, ponieważ chciał stanąć z nim twarzą w twarz lub nawet wziąć go jako zakładnika. Chociaż są to tylko spekulacje, rysuje to obraz człowieka, który naprawdę wkroczył na drogę skrajnej przemocy. Po ataku Nick podziękował Bogu i policji za ocalenie. Opublikował nagranie z monitoringu z Johnem na ganku i napisał: Uzbrojony zabójca próbował odebrać mi życie. W moim domu, mój dom został niedawno zdołowany na tej platformie. Jestem wdzięczny Bogu, że wciąż żyję. Chociaż to rozdzierające serce, mogło być niewyobrażalnie gorzej. Doxing to nie zabawa. Po ataku Nick opuścił ten rejon. Powiedział, że jest gotów zmienić życie i się przeprowadzić. Jego zdaniem nieodpowiedzialne byłoby oczekiwać tego od sąsiadów z małymi dziećmi, aby podzielić ciężar potencjalnego niebezpieczeństwa. Mieszkańcy w pobliżu Nika wyrazili ulgę. Nie zginęli postronni świadkowie strzelaniny. Wielu nie znało Nika przed tym incydentem. Po ataku wielu opłakiwało śmierć rodziny Mejsonów. Sarah Mejson, 26-letnia córka, miała bliskie grono przyjaciół, którzy byli zdruzgotani jej śmiercią. Opisywali ją jako dowcipną, inteligentną i troskliwą osobę. Najlepszy przyjaciel Kaleba z liceum, Bryson, wspominał go jako kogoś, na kogo zawsze można było liczyć. Po ukończeniu szkoły pozostali blisko i spotkali się na kawie kilka tygodni przed tragedią. Później powiedział w wywiadzie: nie wiem, jak to przetworzyć. Mieliśmy dorastać razem, a teraz jego już nie ma, tak po prostu. Zorganizowano uroczystość upamiętniającą rodzinę, na którą przyszło wielu mieszkańców okazać wsparcie. Sąsiedzi opisali stratę rodziny Masonów jako rozdzierającą serce i niepojętą. Kilku sąsiadów wspominało o życzliwości Janice, którą okazywała im przez lata, zwłaszcza że była aktywna w lokalnym kościele i różnych wydarzeniach społecznościowych.
Rodzina Johna pogrążyła się w szoku i smutku. Jego rodzice, próbując chronić go przed kłopotami, musieli zaakceptować, że ich syn został masowym mordercą. Podziękowali funkcjonariuszom za interwencję. Tego, co zrobił John, nie dało się usprawiedliwić. Ponieważ John nie żyje, nie będzie procesu. Sprawa jest prawnie zamknięta. Dla bliskich ofiar wciąż pozostaje pytanie, jak studencka kłótnia doprowadziła do potrójnego zabójstwa. Niektórzy wskazują na depresję Johna, jego zdrowie psychiczne i niestabilne zachowanie. Zastanawiają się, czy silniejsza interwencja i wsparcie po bójce w 2022 roku mogłyby zapobiec tej tragedii. Nigdy w pełni nie dowiemy się, dlaczego John zrobił to, co zrobił. Wszystkie odpowiedzi odeszły razem z nim. Dziękuję.